Świąteczna potrawa? Powiem szczerze, że, że nie mam takiej jakiejś potrawy szczególnie ulubionej.
Moja ulubiona potrawa? Yy, Nie przepadam za bardzo za, za karpiem, wiadomo, spróbuję go yy, ze względów tradycji, a różne, różne śledzie w różnej postaci, czy to w occie, czy to właśnie w sosie jakimś śmietanowym, musztardowym, takie, takie coś mi podchodzi.
No to, no to ja mogę powiedzieć, że na, na pewno nie lubię śledzi, tak? No, <laughs> jeśli chodzi o nieulubioną.
Karp. Zdecydowanie karp. Mógłbym się nim zajadać i, i to pewnie będę robił w święta.
Co, nie mam, nie mam, ale tam zawsze gdzieś tam e, tradycyjnie gdzieś ta ryba po grecku, jakieś tam ryby, pierogi także, ale jakichś tam ulubionych potraw nie mam.
Zawsze u mnie na święta mm, wszelkie takie szynki czy, czy, czy jakaś tam ogólnie mięso jest robione ręcznie, gotowane ręcznie. Mój tata z tyłu ma, z domu ma taką wędzarkę, także yy, szyneczki po prostu no miazga, nie? <laughs> Dobrze, dobrze to wygląda.
Moja ulubiona potrawa to jest e, od u teściowej, to nie jest bigos, tylko no, ten kap, no kapustka, kap, kapusta z grzybami, to teściowa robi naprawdę pycha. Ogólnie wszystkie te dania, które teściowa robi, są bardzo dobre, muszę ją pochwalić. No.